Nie rób tego ćwiczenia, jeśli nie chcesz mieć rozciągniętej tylnej taśmy albo po prostu nie chcesz zrobić szpagatu. A jeśli chcesz to wszystko zrobić, no to potrzebujemy do tego ćwiczenia jakiegoś obciążenia. Nie musi to być ketel, może być duża butelka z wodą, taki baniak 5-litrowy, też się przyda, albo doniczka z kwiatkiem. I potrzebujemy też jakiegoś wsparcia. Może być krzesło, może być kanapa, ale stabilna, albo może być po prostu step lub box. Stajemy sobie właśnie na tym podwyższeniu. Bierzemy nasze obciążenie i stajemy ze stopami na szerokość bioder. Zaczynamy z góry i zaczynamy się rolować, czyli nie tak jak nas zawsze uczyli na prostych plecach, tylko zginamy się właśnie z kręgosłupa. Idzie pierwsza głowa, ramiona, klatka, tyle ile dasz radę, domykamy żebra, no i pozwalamy właśnie temu obciążeniu, żeby nas pociągnęło w dół. Nie spieszymy się tutaj, schodzimy na tyle nisko, ile jesteśmy w stanie. I teraz, jeśli masz przeprosty, nie wiś w tych przeprostach w ten sposób, ani jeśli masz mocno spiętą tylną taśmę, możesz zginać troszkę kolana, ale staraj się nie za mocno zginać. Na tyle prostujesz nogi, ile jesteś w stanie. Jak jesteśmy na dole, robimy wdech i z wydechem pchamy stopami w boks i kręg po kręgu wstajemy też przez zgięty kręgosłup. Kolana mogą się lekko zginać i powinniśmy tutaj czuć napięcie z tyłu nóg, tyły ud, być może też pośladki. I wracamy do góry. No i kontynuujemy jeszcze tak kilka razy, a na końcu zatrzymamy się w tej pozycji końcowej. Także zrób sobie jeszcze z 6 razy i za szóstym zatrzymaj się. Tutaj na dole albo możemy sobie wisieć przez minutę, półtorej, nawet dwie, jeśli chcesz, albo ja zawsze lubię sobie prostować raz jedną nogę, raz drugą. Przy okazji pamiętaj o domkniętych żebrach, zaokrąglonych plecach i schowanej głowie. I znów kręg po kręgu wstajemy sobie do góry. I możesz odłożyć sobie obciążenie, na przykład przez przysiad. No i po zrobieniu tego ćwiczenia przez jedną, dwie lub nawet trzy serie, zobacz sobie, jak się czujesz w skłonie w przód. Czy przypadkiem nie jest luźniej? <laughs>